Włącz i zostań z nami.
Duszo ma, duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń, z mocą wywyższaj Go. Duszo mam, uwielbiam Boże Cię.
Bracia, też drogie siostry, otóż gromadzimy się w dzień bardzo wyjątkowy na Marszu Mężczyzn. Aby tę męską twardość zachować, ale ustrzec się zatwardziałości, czyli braku miłości, ten marsz przeżywamy pod hasłem Synowie Miłosierdzia.
To był powód, dla którego, kiedy broniliśmy się przed najeźdźcami, potrafiliśmy dokonywać rzeczy spektakularnych. Gdzie leży przyczyna wielkości? Przyczyna była w wielkości ducha. Ewangelia mówi, ujrzał go jego ojciec, gdy był jeszcze daleko. Skoro go ujrzał, to znaczy, że go wypatrywał, bo to ojciec tylko może tobie nadać imię. Tylko ojciec może podnieść ciebie z kolan. Tylko ojciec może wrócić ci godność i ją nadać. Tam się rodzi bohaterstwo i siła. Nie bójmy klękać się przed Ojcem. Nie bójmy rzucać się Mu w ramiona. Wszystkie twoje łzy, które wylejesz w ramiona Ojca, który zawsze cię kocha, będą nawozem, z którego wyrośnie twoja siła.
Panie, przyprowadź nas do strumienia wody żywej drogą równą. Nie musimy już więcej błądzić. Wylej na nas swojego ducha. Ciebie prosimy.
Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości.
Jak co roku w marszu przewodzi nam Jezus Chrystus. Prosimy krzyż na symbol tego, niech się ustawi za transparentem. Niech on nam przewodniczy, przewodzi. Powierzamy się dziś Jego wstawiennictwu, aby, aby wypraszał nam Boże miłosierdzie i aby również dziś we Wrocławiu wypełniała się Boża wola. Zaczynamy! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała Bohaterom! Cześć i chwała Bohaterom! Cześć i chwała! Błogosławiony Czesławie. Tu idą synowie miłosierdzia. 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 Miłosierdzia. Tu idą synowie. Witajcie wrocławianie goście. Zapraszamy mężczyzn dobrej woli do dołączenia się do nas. Tu idą synowie miłosierdzia. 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 Żeby w naszym życiu uobecniła się obietnica zawarta w liście do Rzymian, bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia.
Zarówno problemy społeczne, jak i rodzinne wynikają, wynikają z zaniedbań. Aktywna postawa względem rodziny i społeczeństwa pozwala ojcu być dobrym mężczyzną i pełnić wolę Bożą.
Tutaj szósty Marsz Mężczyzn, Synowie Miłosierdzia. Zapraszamy, dołączajcie się mężczyźni.
Zawsze kochał, Bóg nas będzie, zawsze kochał, Bóg nas będzie.
Tu idą synowie
miłosierdzia.
Wrocławianie, tutaj kolejny już szósty Marsz Mężczyzn. Dzisiaj idziemy pod hasłem Synowie Miłosierdzia, ponieważ wszyscy, niezależnie od, od wieku, należymy do naszego Boga, który jest miłością.
Jezus Chrystus okazał nam, jak wielkie jest miłosierdzie Boże. Dla Boga jesteśmy ważni, bez względu na to, co słyszeliśmy w życiu na swój temat. Tak właśnie jest. Każdy z nas jest jedyny w swoim rodzaju. Jest umiłowanym synem Boga Ojca. Z wdzięcznością za to chcemy poświęcić nasze życie planowi, jaki Bóg Ojciec ma dla nas.
Tu idą synowie
Miłosierdzia!
Tu idą synowie
Miłosierdzia!
Drogi wrocławianinie, zapraszamy Cię do wysłuchania orędzia, które dzisiaj chcemy skierować w ramach szóstego Marszu Mężczyzn, który idzie pod hasłem Synowie Miłosierdzia.
Szanowni uczestnicy szóstego Marszu Mężczyzn, drodzy wrocławianie, by przez moment skupić się na tym, co najważniejsze. A najważniejszy jest Chrystus, Mesjasz, którego Bóg posłał na świat, aby nas zbawił.
My tu zgromadzeni, włączając niewierzących, zostaliśmy przez Chrystusa odkupieni. Dlatego się tak licznie gromadzimy, bo chcemy się do Chrystusa przyznać publicznie. Chcemy zaświadczyć, że On jest żywy i w Duchu Świętym doświadczamy Go każdego dnia. Historia nie stoi w miejscu. Idą nowe czasy. Czasy pełne wyzwań. My, wierzący mężczyźni, nie możemy się przeszłości lękać. Analizujmy, jakie wyzwania stoją przed nami. Bądźmy zawsze gotowi. Gotowi do dania świadectwa o Chrystusie. Gotowi do głoszenia Ewangelii. Gotowi do obrony Kościoła. Tworząc żywą wspólnotę Kościoła, pewni swojej tożsamości, będziemy trwać niewzruszeni w Duchu Świętym. Wrocławianie, ten szósty Marsz Mężczyzn, idący pod hasłem Synowie Miłosierdzia, niech przypomni, że Bóg jest miłością i każdy może liczyć na Jego miłosierdzie.
Straciliście cierpliwość. Cóż uczynicie, kiedy Pan was zawiedzi? Którzy się boją Pana, będą posłuszni Jego słowom, a miłujący Go pójdą Jego drogami. Którzy się Pana boją, będą szukać Jego upodobania, a miłujący Go w prawie znajdą nasycenie. Którzy się boją Pana, przygotują swoje serca, a przed obliczem Jego uniżą swe dusze. Wpadnijmy raczej w ręce Pana, niż w ręce ludzi. Jaka jest bowiem Jego wielkość, takie też i miłosierdzie.
Tak jest, amen. Boża miłość nas stwarza i umacnia jako mężczyznę. Dzięki temu w Bogu możemy wszystko. Prośmy teraz Pana Boga w modlitwie o kolejne łaski i o Jego miłosierdzie względem nas.
Za Kościół Archidiecezji Wrocławskiej, o wzrost duchowy i owoce Ducha Świętego. My, synowie miłosierdzia, Ciebie prosimy. Za miasto Wrocław, by królował w nim Duch Ewangelii. My, synowie miłosierdzia, Ciebie prosimy. Za wrocławskie wspólnoty i ruchy katolickie, o jedność i jeszcze mocniejsze dary Ducha Świętego. My, synowie miłosierdzia, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich wrocławian, by żyli szczęśliwie, bezpiecznie i dostatnio. My, synowie miłosierdzia, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za uczestników szóstego Marszu Mężczyzn, synowie miłosierdzia, by poprzez świadectwo życia umacniali swoje otoczenie. My, synowie miłosierdzia, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Tu idą synowie
Miłosierdzia!
Tu idą synowie miłosierdzia! Tu idą synowie miłosierdzia!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Tu idą synowie miłosierdzia!
Tu idą synowie miłosierdzia!
Krzyczmy głośniej, aby Wrocław usłyszał, że Bóg prawdziwy jest miłością, a my jesteśmy tego świadectwem dzisiaj dla tego miasta. Tu idą synowie miłosierdzia! Tu idą synowie miłosierdzia!
Ty pozwalasz nam wzywać pomocy błogosławionego Czesława jako głównego patrona miasta Wrocławia, a do znaków jego opieki nad nami dołączyłeś cudowne ocalenie w czasie wojennej pożogi kaplicy z jego grobem. Spraw łaskawie, abyśmy za jego przykładem i wstawiennictwem umacniali swego ducha światłem Ewangelii i oddali wszystkie swoje siły szerzeniu dobrej nowiny wśród naszych bliskich i wszystkich ludzi. Racz doprowadzić do kanonizacji błogosławionego Czesława i przez jego wstawiennictwo udziel nam łask, o które Cię pokornie prosimy. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Amen. Ojczyznę wolną pobłogosław Panie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Do zobaczenia za rok.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.